Chyba załatwimy to po bożemu, stary.
Nie wiem, ja póki co to mam wrażenie, że ten nasz jeden medyk to cały czas healuje tylko jednego heaviasa, nikogo innego.
To jest możliwe, stary. Dobra, stary, zrobimy najprostszy sposób na wygraną, czyli zacznijmy się budować. Tak.
Mm, <laughs> Zaczniemy się budować.
Budowanie to, to jest bardzo dobra przyszłość budowanie.
Budowa, zacznij, tak, zaczniemy budować socjalizm w Polsce.
Stary, wbijaj do mnie, to musisz mnie bronić, stary, do ostatniego żołnierza.
Kuźwa!
Słucham.
Ja tu jestem póki co pod ostrzałem.
Jak mi to obchodzi, stary?
No, poświęć się dla dobra całej rady. Dla, taki, no teraz to w ogóle komunistycznie gadamy. Poświęć siebie dla dobra rady.
Poświęć się dla dobra robotniczego. Poświęć się dla dobra robotników.
Dobra, <laughs> dla dobra par, dla dobra partii.
Dla dobra partii ktoś obok mnie się powinien zabić. I żeby, oczywiście in-game, żebym miał meta, żeby miał meta, to musi być komunizm, kurwa.
Tak. Tak, <laughs> tak, oczywiście G T A Roleplay. Szybko nasz team topnieje, to o jestem, o jesteś tu.
Zabij się! Zabij się dla mnie. Dziękuję, stary. <laughs>
Masz. Na zdrowie.
Zabij się dla mnie! Zabij się dla komunizmu, stary.
<laughs> Dokładnie.
Idą, kurwa, komunizm nadchodzi! Kurwa, pomocy!
Taki ugrywa.
Czemu? Bo jest komunistyczny.
Bo tam całe gromady są naszych.
Całe gromady przyszłości narodu. I po prostu patrz, mi staje zabiło w bazie.
Dam radę. Aha.
To był Demonite.
Nie, nie gadaj, że on tutaj się przycwelił.
Przyswalił się tutaj. Teleport znowu stary stoi, komunizm znowu istnieje.
Komunizm znowu istnieje, let's go, spoko.
Póki teleport, że mamy komunizm.
Ten medyk. Co on robi?
Telepo teleportował się. Kurwa. A to dosłownie pół gry odpierdalam za was i musicie chodzić na piechotę do komunizmu.
Mhm. No dosłownie, ty tutaj tak.
Teleport!
To tutaj, nie no, co, nie, komunizm upadł.
Komunizm upadł!
Bo taka najlepsza taktyka będzie paradoksalnie, ale wzięcie pyry, wiem jak to zabrzmi.
Udało mi się sta udało, udało mi się stare, udało mi się stare przejść, komunizm znowu będzie kwit.
<laughs> Komunizm znowu będzie.
Pomocy! Pomocy! Komunizm jednak nie będzie kwit!
Idę, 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 idę.
Go! Masz tu, kurwa, pomocy!
Medyki, ciule głupie!
Dobra, stary, mam nowe...
U!
Mam stare nowe miejsce na komunizm, stary, wybudowałem. Dobra, stary.
Siedzę sek. Mm.
Komunizm znowu powstał, stary, bo się teleportować bardzo głęboko.
Dobra, ja czekam, aż postawisz teleport, elo.
Postawił się już.
Jak, ale w jakim miejscu?
Nie zauważył, prawda? Różnicy.
Mhm. Raczej nie, nie zauważę, nie ma szans, jesteś niewidoczny.
Znaleźli mój komunizm.
Oho. Tak, zniszczyli komunizm. Przyrównywanie komunizmu do teleportu. To jest coś.
Komunizm będzie budował. <laughs> Nie, nie, lepiej nie mów, nie wiemy, nie wiemy jakie...
Powiedz im to, stary, powiedz im to, że komunizm buduje, komuś sobie zaufać.
Ja nie będę mówił o budowaniu komunizmu, ja wiem, jak, jakie Valve ma podejście do takich rzeczy.
I'm building socialism, please trust the process. Stary, komunizm.
Dobra, o, dobiegłeś, ale masz teraz obstawę za tobą.
Widzę. Ochronili komunizm, stary, to jest przyszłość tego narodu. Ja mam stary metalu.
Zdunie. Idę po ciebie.
Ufasz mi?
Mm, ani trochę.
Please, for communism, my brother. We build communism for the future of our children.
Jakie...
Yeah, yeah, go America, cheeseburger, Biden, Trump, Donald Trump, nigger. Uh, open the door, open the door, please open the door, fucking door in tunnel. Thank you, thank you, thank you.
Teleport niszczy, baza, baza, baza!
Otwórzcie to! Otwórz drzwi! Otwórz drzwi!
Proszę. Jest stary problem, zostaliśmy odcięci.
Właśnie widzę. Mają się odchody robić przeciwny team.
Od, o, o, kurwa, odchodzą, komunizm, teleport, teleport przestawić, bezpieczniejsze mie miejsce. Ale tu będzie obrona, kurwa, no, to jest twoja obrona.
Już jest obrona jaka. Ale oni się wszyscy masowo cofają.
Nasi czy wroga?
I ci.
I przejebaliśmy.
Bombki chyba strzelił. Czas spieprzać.
Nie, ja się po prostu położę, ja umrę z moim komunizmem, stary. I will die with my communism.
Dobra, i padliśmy niestety.
Powiedziałem, stary, że umrę z moim komunizmem. I chyba tutaj są osoby, które podzielają.
G G S. Jakie typy spala, jakie typy.
Uma...
Dobra, nie, nie pobujał się długo. Demo jak tam.
Postawiłem działko w głupim mie- postawiłem działko w głupim miejscu, kurwa, ale już nie miałem rzucenia, nie miałem za komu tutaj postawić.
Taktyk. No już weź pod presją, ale i tak dobrze. Nie wiem, jakim cudem my ich zatrzymaliśmy, to jest w ogóle ciekawe.
Szpieg!
Raz bardzo ciężko jest zrobić.
Mają snajpa, mają snajpera, mają...
Tak jak...
Szpieg, szpieg! Mają szpiega.
O kuźwa, mają męga na spawnie.
Pierdolisz.
No, zbudował się działko.
To G G.
Chyba, żeby uniknąć spawn campa.
Ta stary.
Mhm, wiem.
Teleport jest w miarę bezpiecznym miejscu, więc wiesz.
Dobra, ci to poulepszam wszystko. Do ciebie specjalnie tepnąłem. To dobra, to nie twoje. O cholera, zasapowali ci.
Teleport!
Sapowuję, odsapowuję.
Dzięki. U B.
Właśnie widzę, jak przepchali nas troszeczkę. Kuźwa. Aj, cholera.
Stawiam jeszcze raz działko. Szpieg, mamy szpiega.
Dobra, my ich zatrzymamy, nie mają szans, oni tego nie przepuszują.
Spy check, блять, ёбаный Pyroman. Shut the fuck up, fucking Russian schoolgirl, школьник. Speak English, please.
Pierdnięci.
No, ostatnim działko w moim okopie.
Medic, that was epic.
Jezu, przeżyłem jakimś chujem, kurwa.
I dobrze, trzeba się cieszyć z tego powodu.
To ja będę powoli chyba ofensywę robić, mi się wydaje.
Będziesz podpuszowywał.
Oni będą puszowali pewnie. Bo ja szpieg znalazł, bo już mamy, gdzieś mamy szpiega, gdzieś mamy, gdzieś mamy szpiega za psami. Jak ja...
Już by już było, już, już, już po szpiegu.
Kiedy ja, kiedy ja zrobiłem piętnaście kili, kurwa? No nie wiem, staję, nawet.
Ja też nie wiem. Oni po prostu się tam pod ciebie pchają, łagodnie mówiąc.
Bo ja miałem działko w śmiesznym spocie.
Mhm. Let's go, mate!
Miałem działko w jednym spocie. Ja pierdolę!
O matko, ale tu rzeźnia idzie. Te jak próbują wyjść, to ich demo zaspamowuje na śmierć.
Jeszcze, postawi, jeszcze, stary, jeszcze stary tu postawiłem działko w ogóle.
Mhm.
Zaraz mnie rozpierdalał. Chyba się przebili. Albo nie?
Nie. Now, doktor, now!
<laughs> Tam się bawicie, kurwa, świetnie. Jeszcze wam dispenser jeszcze wam przyniosę, stary.
Mhm.
I dispenser.
Amunicja. Ja nie mogę. O Jezu. Oho, chyba się chłopaki zaczynają przebijać, to jest najgorsze.
Nie, dispenser, stoi dispenser. I kolejne działko już stare stoi.
Aj!
Chodź po punkcie. Prze przebili się, kurwa, kurwa!
O cholera. Jest!
Jezus, to się... Co się odjebało, stary?
Mm, zwycięstwo.